Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień.
Witajcie kochani, jest 6:15 i jesteśmy na plaży. Słońce jeszcze nie wyszło. Chcę troszeczkę się przejść. Zobaczymy, czy będzie ktoś w ogóle tutaj wśród spacerujących. Mimo tak wczesnej godziny założyłam <laughs> maseczkę na wszelki wypadek. No nie myślę, żeby tutaj ktoś był, ale lepiej, żeby taka maseczka była. <laughs> Zaraz słońce wyjdzie, jejciu. Aż nie wierzę, że tak wcześnie wstałam. Tutaj mamy takie piękne kamienie. Jeszcze chyba Wam tego miejsca nie pokazywałam. A słońce dzisiaj się nie śpieszy wyłazić. Ciekawa jestem, o której dzisiaj jest wschód słońca. Co wy na to na poranny <laughs> bieg o wschodzie słońca? Wow! Jedyne w maseczce to nie jest takie wygodne, ale damy radę. Widziałam już kilka osób biegnących. Jest godzina 7:30. Zobaczcie. Słońce już wstało. Uciekam do domu. Nikogo nie ma. Jeszcze kilka osób biegało, ale w tej chwili już nikogo nie ma.
Keep me high up off the ground. In a haze, in the cloud, we ain't ever coming down, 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 down. We ain't ever coming down, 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 down. Like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I, like islands in the sky, living in a paradise. Bottles never running dry. We could stay here, you and I.
Witajcie po raz drugi, kochani. No, jakoś tradycją się robi, że witam się z Wami z rana, a potem późnym wieczorem. Późnym, bo jest u nas godzina 19, słońce już zachodzi. No właśnie, dzisiaj się witałam o 6, po 6 z rana na plaży. No i teraz będę się żegnała o wschodzie słońca, o zachodzie słońca. Dziwne, <laughs> tak się składa. Jak widzieliście, dzisiaj musiałam wyjść na zewnątrz troszeczkę do sklepu z firankami. No jak widzicie, sklepy u nas pracują. Byliśmy też w sklepie z gadżetami. Tutaj jest, pokażę Wam, tutaj jest taki o <laughs> piękny gołąbek. Chciałam jakiegoś baranka, prawda, ale niestety w Turcji baranka się nie znajdzie. Był tam jakiś taki dziwny baranek, ale stwierdziłam, że tam, niech tam będzie taki gołąbek. Trochę jak kurka wygląda, ale <laughs> niech tam będzie. Jutro już zacznę wszystkie przygotowania do Wielkanocy. Jeszcze nie wiem właśnie, czy będę na Wielkanoc z moim mężem, czy sama. No bo niestety w ostatni moment może mu się grafik zmienić i będzie pracował. No ale nic, będę wtedy online miała śniadanie z moją koleżanką i z moją rodziną. No i tak, taki dzień, taki, jak widzieliście, lodówka przyjechała, no więc co jutro naszykuję, wyląduje już nie na balkonie, bo dzisiaj w nocy wszystko było na balkonie, bo była taka chłodniejsza noc. U nas troszeczkę takie ochłodzenie przyszło do Mersin, więc co mi na rękę było, bo mleko mi nie skwaśniało i mogłam dzisiaj kawę sobie z rana zrobić. No, lodówkę mamy piękną, no ale może ją już innym razem pokażę, bo teraz dość, no, nie jest jeszcze aż tak bardzo ciemno.
Ale pięknie wygląda w ciągu dnia. Ogromna, duża lodówka, której na razie jeszcze nie ma konkretnych zakupów, no bo jak nie było lodówki, to żeśmy tych zakupów dużych nie robili. No, mam nadzieję, że jutro pojedziemy i ta lodówka troszeczkę się wypełni, <laughs> bo tak kupowaliśmy wszystko na bieżąco i tak, żeby tylko zjeść, żeby się nic nie zepsuło. No a teraz Wielkanoc, więc troszeczkę więcej tam coś zakupimy. A tak w ogóle dzień bardzo sympatyczny, taki domowy, jak widzieliście trochę na zewnątrz, ale bardzo trochę. No i no, po prostu w domu oglądam filmy, rozmawiam ze znajomymi, z rodziną. No, taki zwykły dzień tak naprawdę. Więc co u Was słychać? Jak Wy spędzacie te dni? Czy wychodzicie, czy jednak tak trzymacie się kwarantanny tak na 100% i nie wychodzicie? No, ja musiałam dzisiaj wyjść, jutro znowu wyjdę do sklepu. No, a potem już chyba przez ileś dni będę siedziała totalnie w domu. Jeszcze dzisiaj zakupiłam kolejne płótno do malowania, więc coś jeszcze umaluję niedługo. Więc tyle, kochani, będę się z Wami żegnała. Życzę miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!